Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Nie wiem, jak to powiedzieć. Myślałam, że nasze życie potoczy się inaczej, ale kilka dni temu trafiłam do szpitala. W sumie 2 dni temu, 3 dni temu trafiłam do szpitala. 2 dni temu z niego wyszłam. Miałam niestety skręt jelita. To jest coś, z czym zmagałam się jako dziecko. Później wszyscy myśleli, że to już przeszło. Niestety zdarzyło się to jeszcze raz, więc teraz Brai został w domu, żeby się mną zająć. Całe szczęście też wydarzyło się to w dzień, w który on miał jechać na statek, więc mógł zostać w domu i nie musiałam jeszcze dodatkowo myśleć o tym, co będzie z dziećmi, jeżeli ja pójdę do szpitala w tych kilku godzinach, kiedy on będzie mógł wrócić do domu. Ale teraz jesteśmy razem, teraz wypoczywam, a ostatnie 2 dni chillowałam sobie w domu.
It'll be night daytime. It'll be nighttime.
W sumie to wczoraj był pierwszy dzień, co byłam cały dzień w domu, no nie?
Tak.
Czyli tak jakby wczorajszy dzień byłam cały dzień w domu, a dzień wcześniej wyszłam ze szpitala koło 16 czy 15. Koło 15 wyszłam ze szpitala, więc dzisiaj jest mój drugi dzień taki pełen w domu, który mam. Jestem na razie na diecie płynnej. Mogę pić jakieś soki, jakieś koktajle, no po prostu wszystko, co jest zmiksowane perfekcyjnie na bazie mleka.
You see, and the action of
Dzisiaj dopiero ściągnęłam sobie też moją bransoletkę ze szpitala, więc czuję się już troszkę wolna. Na dzisiaj mam taki plan, że wyszykowałam się do wyjścia, wykręciłam sobie włosy, które już się niestety w większości rozprostowały i mam w planach kilka rzeczy zrobić dla siebie, ale chciałabym też zrobić je z dziećmi i z Braim, więc zapraszam na takiego vloga.
Hold on tight. Oh my, yeah, they keeps going.
A dodatkowo jeszcze zanim zaczniemy tego vloga z dzisiaj, to w sobotę byliśmy w zoo w Islandii i chciałam Wam wrzucić materiał z tego dnia, bo w tym dniu nie udał nam się już cały vlog, ale ten materiał wydaje mi się, że jest dość ciekawy, więc zapraszam na niego.
You see.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Właśnie z całą rodzinką idziemy do zoo w Reykjaviku. Z tego co wiem, jest to jedyne zoo w Islandii i pomyślałam, że nagram dla Was dzisiaj vloga, bo jest to zoo dość specyficzne jak na takie standardy europejskie, więc idziemy i będę Wam pokazywać. Chcesz coś powiedzieć?
No, ten zoo, islandzki zoo jest troszeczkę ciekawy, bo chyba nigdy w całym świecie nie ma taki zoo.
Tak, chyba nie ma takiego zoo na całym świecie, jak jest tutaj w Islandii.
Na 100%.
I powiemy może dlaczego od razu?
Nie, zobaczą jak oglądają dalej. Nie?
Tak?
Niespodzianka jest.
When we wake,
No dobrze.
Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Can we go to the shark area?
Oh, honey.
What?
Iceland.
There are no sharks in Iceland.
Yeah.
This is it. But it's pretty cool.
Can we maybe go find some monkeys?
Yes.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Widzisz to?
Co?
No to samochody.
No.
Ze światłami chłopcy będą jeździć.
Tak, bo to nazywa się szkoła kierowcy jazdy.
Chodź, jak się cieszę. Szkoła jazdy. Ale super. A później później pójdziemy na pociąg.
Pociąg tu.
No.
I see a giant playground!
Call us crazy, but things are finally right.
Jak możecie zobaczyć, o, teraz słyszycie muzykę, ale jak możecie zobaczyć, takie islandzkie zoo u nas to jest bardziej farma, ale dodatkowo mamy park rozrywki, w którym bilety, którego użytek jest wliczony w cenę biletu, więc chłopcy mogą iść na różne atrakcje, takie jak jeżdżenie samochodzikami, jakieś karuzele, czy nie wiem, jak to się nazywa. No może nie roller coastery, no ale coś takie właśnie tego typu rozrywki. Więc nie wszystko teraz w tym momencie jest otwarte, ale ogólnie jest tutaj dużo rzeczy dla dzieci poza tym oglądaniem zwierząt z farm. Are you guys gonna go on this?
Look at the people.
I think I'm the pill.
Yeah.
I guess we can't go back.
<laughs>
We can't go back?
We can if you were too scared. Are you too scared?
No, you have to say no, we can't.
Are you chicken?
We can't.
With you and I, the future is bright.
Can I go again? Again.
Nie, nie było aż tak.
Nie?
Nie.
Did you take photos?
I took a video, I'm gonna show you later. A teraz zapraszam na vloga z dziś. Brian ma już kawę, a ja dla siebie i dla chłopców zamówiłam takie shake'i. One nazywają się Power Shake z Joe and Juice. I tutaj mamy truskawkę, banana, mleko waniliowe chyba i do tego lód. Więc wydaje mi się, że jak na to, że nie mogę jeść, to sprawdzi się to świetnie. Niestety musieliśmy nasze plany przełożyć na później, bo rozbolał mnie bardzo brzuch.
Bardzo mi się wzdeł i pomyślałam, że zamiast przerywać tego vloga, to po prostu Wam to nagram, bo takie jest też życie. Leżę sobie teraz tutaj w łóżku, oglądam serial i czekam, aż mi przejdzie. Może się na chwilę zdrzemnę, bo też bardzo boli mnie głowa. No ale tak właśnie jest i powiem Wam, że po tym, jaki duży ból odczuwałam, będąc w szpitalu i w sumie dzień wcześniej, bo cała akcja zaczęła się w niedzielę o 12, w ciągu dnia, w południe po prostu. Nagle rozbolał mnie brzuch, właśnie złapał mnie taki duży skurcz i nie chciał popuścić. No i później już było tylko gorzej. Później koło 19 zaczęłam wymiotować. No i tak to się ciągło całą noc. Leżałam pod prysznicem, próbowałam ukoić ten ból ciepłą wodą, ale to nic po prostu nie pomagało. I po prostu o 5 rano już mówię do Brajego, że musi zadzwonić po karetkę czy do szpitala, no bo chłopcy spali, więc Brai zadzwonił do szpitala, powiedzieli, że mogę przyjechać i pojechałam tam taksówką. Na szczęście mamy niedaleko, więc to jest całe szczęście. Jechałam tak około 5 minut tą taksówką, ale też nie chcieliśmy chłopców budzić, bo Helgina rano musiał iść do szkoły, więc głupio byłoby go budzić 2 godziny wcześniej, tylko po to, żeby pojechać do szpitala i po prostu wrócić. Ale nie wiem, tak jakby dalej z Braim nie możemy dojść do siebie po tym, co się wydarzyło, bo była to taka bardzo, bardzo niekomfortowa sytuacja i też najgorsze jest to, że ten skręt jelita rozwiązał się sam po odpowiednim nawodnieniu, po nałożeniu sondy przez nos do żołądka, więc tak naprawdę lekarze nie wiedzą, co spowodowało ten skręt jelit, no i że może on się wydarzyć w każdej chwili, więc wydaje mi się, że teraz kolejne tygodnie będziemy mieli bardzo nerwowe, bo każdy raz, gdy zaboli mnie brzuch, to właśnie mój mózg będzie mi podpowiadał, że tak, to jest na pewno to i na pewno skończy się tak samo, jak skończyło się ostatnio, albo i gorzej, więc wiadomo, że teraz to są po prostu takie ciężkie dni, ale cieszę się, że Brian jest w domu i mogę się położyć. Później po prostu, jak poczuję się lepiej, to pojedziemy sobie porobić te wszystkie rzeczy, które chcieliśmy, a teraz muszę po prostu na chwilę odpocząć. Tutaj jestem obstawiona mankami Helgiego, to znaczy bardzo dużo, bo on się tymi mankami z nikim nie dzieli i one mają jego zapach i nawet jak trzeba już je wyprać, to on płacze, że on je sezonował przez tak długi czas i teraz wszystko pójdzie na marne, więc mam jego 4 manki, tą dostał od mojej mamy z Polski. To jest jego pierwsza manki, która kiedyś też nam się zgubiła i bardzo miła osoba, Anioł Stróż, znalazła ją w Niemczech i nam Wysłała, więc bardzo dziękujemy. No więc Helgi dał mi tutaj swoje manki, żeby mnie pilnowały i żeby sprawiały, że poczuję się lepiej. A ja oglądam w tym momencie Office, The Office. To jest mój taki comfort show i oglądałam już te odcinki wszystkie tyle razy, że pamiętam niektóre z nich na pamięć, ale właśnie w takich momentach, gdy czuję się nie najlepiej, no to sobie go odpalam, bo właśnie tak sprawia, że się wyciszam i relaksuję, więc ja oglądam i widzimy się później. Od momentu nagrywania ostatniego filmiku, który się pojawił, minął już jakiś czas i niestety moje róże już wyschły, ale trzymały się 2 tygodnie, więc całkiem spoko. Ale to nic, bo moi chłopcy z Braim pojechali wczoraj do kwiaciarni i kupili mi takie piękne róże. Tutaj w środku też są jakieś inne kwiatuszki i takie kuleczki, nie wiem w sumie jak to się nazywa, ale świetnie się składa, bo te róże po prostu wyrzucę, a te sobie odpakuję, przełożę i będą pięknie wyglądać w wazonie, więc teraz w tym momencie to zrobię, bo robię też obiad. Dzisiaj na obiad mamy udawaną carbonarę. Udawaną dlatego, że Braj kupił dużo bekonu i by się przeterminował, a po drugie udawane dlatego, że nie mam wszystkich składników takich, jak powinny być, więc będziemy improwizować. Myślałam, żeby jechać do sklepu, ale chłopcy są głodni teraz, więc robimy udawaną carbonarę.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Dobra, teraz bekon, który mi się troszkę zjarał, ale to nic, to nic, to nic. Dalej będzie wszystko dobre. Dobra, większość rzeczy mam przygotowane. Mam zamiast grana padano mam niestety tylko parmezan, więc parmezan ląduje tutaj potarty. I teraz wyciągnęłam sobie bekon i taki mam plan, że jak podgrzeję ten tłuszcz i wrzucę na niego makaron. Mamy tłuszczyk, który podgrzewam i wrzucę na niego makaron i go zacznę mieszać, wybełtam go po prostu w tym oleju, bo widziałam, że ktoś tak robił i później zobaczę. Jeszcze nie mam żadnego planu, niestety. Mam plan, ale nie mam planu. Zostało mi przy okazji 5 jajek i gdy mi się tutaj to wszystko podgrzewa, to pomyślałam, że te jajka sobie rozbiję i odłożę z nich żółtka, bo powiem Wam zaraz, co będę z nimi robiła. Tak jak mówię, to nie jest przepis na carbonarę, tylko to jest po prostu Jakieś coś, co planuję zrobić na obiad i zobaczymy po prostu, co z tego wyjdzie. Nie lubię strasznie tak oddzielać żółtek, bo zawsze mi pękną. Ale dobra, damy radę. Tutaj już mamy makaron z tym tłuszczem i ja teraz go po prostu mieszam. Nie wiem, widziałam, że robili tak w jakiejś restauracji i widziałam u kogoś na filmiku, że tak robił. Oczywiście makaron też nie jest taki, jak powinien być do carbonary, tylko mam takie większe świderki. Ale to nic, to nic, słuchajcie, będzie smakował i tak bardzo dobrze, jeżeli mi się uda ten przepis, więc nie ma znaczenia. Wrzucę sobie do tego tutaj ten parmezan i doleję troszkę wody z makaronu. I teoretycznie powinienem się z tego zrobić sos. Dobra, na razie działa. Dodam teraz pieprzu. W teorii powinno być wystarczająco słone, bo i nasz bekon i ten tłuszcz miały słony posmak, no i też posoliłam solę i też posoliłam wodę do makaronu. To odkładam patelnię na takie łapki. Tutaj ściągam ją z ognia i będę wrzucała do środka te jajka i szybko je muszę wybełtać z tym całym sosem. Żeby one się po prostu nie zrobiły jajecznicą, tylko właśnie takim kremowym sosem. Słuchajcie, no wygląda to prawilnie. Wygląda to po prostu jak taka carbonara, którą jedliśmy we Włoszech czy w Nicei. Wait,
<laughs> Oh, sorry.
it's okay.
Yummy.
Dobra? A trzeba jakiejś soli czy coś do środka? Nie? Dinner!
Dinner is ready.
Działa! Wyszło, wyszło! Cieszę się. To była udawana carbonara.
Czemu to jest udawane?
Bo nie mieliśmy większości składników.
A co jest w... Czemu carbonara jest carbonara?
Bo ma pancetta albo guanciale, do tego ma grana padano, ser, do tego ma inny ten makaron, ale tak naprawdę udawana, ale wszystko jest, co powinno w niej być. Nie wiem, czy zobaczycie, ale tutaj wytworzył się taki naprawdę bardzo ładny sosik z tych jajek, z sera, z tej wody, więc wydaje mi się, że carbonara jako tako wyszła. Tylko właśnie jest to taka udawana carbonara, ale jest. Więc chłopcy siadają do jedzenia. Ja zaraz im pokroję jeszcze chlebek czosnkowy.
I to jest chlebek naan. I to
Nan.
udawany.
Udawany chlebek czosnkowy, bo mamy tylko chlebek nan.
Nie. No ale to jest udawany chlebek naan na pewno.
No tak, no bo nie jest nawet.
Ale najlepsze będzie, bo ja nigdy spróbowałem jako tako carbonara.